No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek z Dying Light The Beast na moim kanale, zapraszam do oglądania. Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym czeka mnie bardzo ciężki odcinek. Będzie dużo cięć, będzie dużo prawdopodobnie wkurzania się. Dlaczego? Dlatego, że tutaj widzicie kamienny sigil. Mam cień, mam śmierć i mam pustkę. To są kamienie, które zdobyłem podczas eksploracji, podczas robienia zadań głównego wątku fabularnego. Ten bodajże mieliśmy koło drzewa tego tam, jak robiłem zadanie poboczne dla Starchilda, to mieliśmy tutaj, czekaj, nie tutaj, o, tutaj, w tej jaskini wygnańców. Trzeci też mieliśmy, w zasadzie, no, było na początkowej misji, w początkowej misji. To mamy 3, tak? Wytwarzanie. Tak, 3 sztuki. Dobra, summa summarum. Potrzebujemy 8 sztuk, żeby odblokować Excalibura. To jest miecz dwuręczny, który może i nie jest jakiś mega cudowny, natomiast z racji tego, że w poprzednim odcinku znaleźliśmy świt oraz rakietę tenisową Igi Świątek, a na streamie znaleźliśmy oświadczenie, legendarną strzelbę, zrobiliśmy szablę z Breslau, to myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, które mogę teraz zrobić, nie? Czyli szukać tych sigilów, może jeszcze bobra zrobimy, kto wie, kto wie. Nie wiem teraz, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o publikację, czy to będzie w trakcie tak jakby wątku fabularnego, czyli powiedzmy, że to by był 29 odcinek, tak strzelam. A może być tak, że ja na samym końcu, jak już zobaczycie finał wątku fabularnego, to dorzucę wam to jako bonus. Cholera wie, nie wiem. Ja summa summarum nagrywam to 18 października. Wy kiedy to zobaczycie, nie wiem. Tak, także drodzy Państwo, jestem na wyspie tutaj z psychiatrykiem, czyli Świętego Walentego wyspa i mamy jeden z sigilów, który jest tutaj, nie? Czytaj. Krew. Dziwny noszący ślady używania kamień pokryty tajemniczymi znakami. No i dobra, i to mamy. Kolejny sigil. Wiecie co, ja mimo wszystko chciałbym się w jakimś stopniu cofnąć tam do tego, ale Ale właśnie, wydaje mi się, że to nie będzie potrzebne, tylko ja będę robił tak. Znajdę ten sigil, robię pauzę i zaraz się widzimy. No, ogólnie no co, no idę w następne miejsce. Po drodze muszę po prostu zobaczyć, zahaczyć jakąś bezpieczną strefę, bo jest no niestety godzina 19 za chwilę. Mogę bardzo mocno dostać po dupie, jak będę łaził po nocy. A nie chcę tego. Zwłaszcza, że jestem na takiej wyspie, że człowiek raczej ogranicza kontakt z zombiakami. No i widzicie, no to jest takie bieganie trochę, nie? To jest takie trochę bieganie. O, tu mamy tą bezpieczną strefę, no to jak najbardziej mogę się tutaj udać. Skoro i tak... Dobra, pięknie. Dlaczego to zrobiłem? Skoro i tak idę spać, to jak wiecie albo też nie, wtedy wasza bestia po prostu przepada, więc zanim pójdziecie spać, i ja wielokrotnie popełniałem ten błąd. W zasadzie nawet nie wiem, czy można nazwać to błędem. Nie zależało mi na tym, nie? Teraz z racji tego, że ja gdzieś tam ekspię tą postać w gruncie rzeczy i stąd też więcej macie takich solowych projektów, <laughs> solowe projekty, czyli po prostu odcinki, w których nie ma speakera, no to dlatego to wygląda tak, a nie inaczej, nie? Że tego jest sporo. Dobra, to sobie bierzemy, to sobie bierzemy, tu jeszcze mamy ziomeczka, to sobie go przeszukajmy. Dobra, raczej wszystko ogarnięte. Idziemy teraz do bezpiecznej strefy, bo tu się robi już ciemno, nie? A najlepszym rozwiązaniem by było, jakbym tą bestię odpalił w nocy i zwyczajnie... Bardzo łatwy, pierdziele, nie będę tu się teraz bawił. Jakbym tą bestię odpalił w nocy i wtedy więcej expa bym zdecydowanie dostał, nie?
A tak to wiecie. Dobra. Tutaj poczekaj do nocy, poczekaj do następnego ranka. Zróbmy sobie to tak. I mamy 6 minut. Postaram się maksymalnie ten odcinek skrócić, żebyście mieli taki przeciwstawny względem ostatniego. Także ja idę na miejsce. Muszę się udać tutaj. Widzimy się na miejscu. Dobra. Jestem generalnie w tym miejscu, tak. Takie, no, co tu jest ciekawego, no? No, w zasadzie nic, no. Musicie iść taką ścieżką. Tam, o, tam też mamy legendarną broń. Jeżeli nie wiecie, to zachęcam do sprawdzenia streama, zapisu. A jeżeli nie ma, to po prostu zachęcam do sprawdzenia u innych. Musimy sobie przejść tutaj. Tu mamy coś takiego. Takie ładne przejście. Tu jest ewidentny grób. Ktoś ładnie po prostu zakończył swój żywot. O, w ogóle tu mamy tak. To coś jeszcze tu ciekawego mamy. Jakiś rumianek albo coś. Na pewno tu mamy sigil, nie? Księżyc. Płaski, noszący ślady użycia kamień. No i dobra, i to mamy. Czyli to mamy. Tutaj coś jeszcze mamy? Nie. Wydaje mi się, że nic więcej tutaj nie znajdziemy. Poza tym, że mamy lawendę. A lawenda się czasami przyda. Dobra, jeszcze jakieś fajne kwiatki. Rumianek, mak, proszę bardzo. Dzięki temu będę w stanie na spokojnie wytworzyć sobie leczącą miksturkę. Tu mamy lodzio miodzio. Okej. No dobra, czyli mamy ile teraz tych sigili? Kolekcja 5 chyba, tak? 5, 5 na 8, jeszcze 3 potrzebujemy. Dobra, czyli mapa i widzimy się przy następnym. Dobra, jestem tym razem w tym miejscu. Tu był ten wodospad, tak, to był poprzedni ten sigil i tutaj, w sensie ten kamień i teraz następny jest niedaleko właśnie poprzedniego. Także i drodzy Państwo, pamiętajcie, to nie jest poradnik, nie traktujcie tego jako poradnik. Także no, traktujcie to jako ciekawostkę na moim kanale, po prostu, bo... Och ty! Bo tylko tak chcę, żebyście to traktowali, nie? Jeżeli chciałbym stworzyć poradnik, to ja to nawet na streamie powtarzałem, że jest już za późno, ponieważ takich poradników macie od groma. Teraz tak, muszę się ich pozbyć.
Muszę się ich pozbyć, żeby mi nie przeszkadzali. Dobra, okej, teraz mogę zlutować. Jak już pozbędziecie się tutaj tych zombiaków, bo wiadomo, zombiaki czasami potrafią wkurzyć. Ktoś jeszcze mi tutaj... Och ty! Gin, chłopie. Ty, no pa jaki... Uparte bydle. No i skąd on się tam wykaraskał? Dobra, do widzenia. Pięknie. Dobra. I teraz tak, wchodzimy do takiej chatki. Mamy kolejny sigil. Znamię wiedźmy. No i fantastycznie. Mamy dzięki temu kilka nowych kamieni. Tutaj nic więcej nie będzie, więc nie macie potrzeby, że tak powiem, sobie tutaj szukać czegokolwiek. No zobaczcie, no nie ma nic. Nie ma nic. To jest tylko i wyłącznie... Tu ewentualnie skała, że tak powiem, jest niekompatybilna z podłożem, nie? Także tak to nazwijmy. Tak, tutaj nic nie ma. Dobra, lecimy w takim wypadku do następnego kamienia. Także mapa i ZW. Dobra, drodzy Państwo, piękny widok, w ogóle ten zamek w tle, aż sobie zrobię F12, żeby nie było. To jesteśmy w tym miejscu. Tu był poprzedni, że tak powiem, ten sigil, tu był jeszcze poprzedni, czyli trzy, tak jakby bardzo blisko siebie. To miejsce możecie kojarzyć lub też nie, ponieważ tutaj walczyliśmy z chimerą, taką bardzo trującą. Także idziemy, kierujemy się tu na prawo, kierujemy się tu na prawo, w to miejsce i tutaj mamy kolejny sigil. Jest to sigil ofiary. Stary popękany kamień, standardowo, nie? Dzięki temu mamy już, brakuje nam tylko dwóch, nie? Nie, brakuje nam tylko jednej pieczęci. Brakuje nam tylko jednej pieczęci, także no widzimy się na następnej, nie? Znaczy przy następnej. No może i nie jesteśmy jeszcze na miejscu, ponieważ jadę teoretycznie do ostatniego sigila. Dlaczego mówię teoretycznie? Bo nie jestem pewny, którego mi brakuje. Natomiast taka zwykła, spokojna jazda. To jest w Dying Light The Beast w sumie fajne. Wiecie, muzyka w tle.
Ty jedziesz tym autkiem sobie gdzieś tam. Dobra, no jesteśmy w sumie blisko, no to próbujemy tędy. Próbujemy tędy przejechać. Myślę, że damy radę. Jeżeli nie, to najwyżej... No najwyżej się nie uda, ale widać, że już mi tutaj pokazuje możliwość taką. Dobra. Zobaczymy, czy damy radę. Musimy wrócić do drzewa szaleństwa. Musimy wrócić do drzewa szaleństwa, ponieważ tam jest chyba sigil, którego nie wziąłem, a wydaje mi się jednak, że speaker mi kurczę mówił o tym, żebym starał się go zabrać. O. Dobra. Także jeżeli będziecie robić wątek fabularny... Dobra, pierdzielę, bo to jest niebezpieczne. Jeżeli będziecie robić wątek fabularny, to jak najbardziej zachęcam do tego, żeby ten sigil od razu wziąć. Wydaje mi się, że on jest... Tak, tutaj, to jest ten sigil, którego ja nie wziąłem. To jest ten sigil, którego ja nie wziąłem. Klątwa. Czyli jesteśmy w tym miejscu. To jest, no tutaj jest rozgrywany wątek fabularny, czyli jeżeli dobrze eksplorujecie, jeżeli nie będziecie, że tak powiem, panikować jak ja robiłem to na odcinku, zachęcam do obejrzenia playlisty, to zdobędziecie ten sigil już zdecydowanie wcześniej. Najtrudniej jest ogarnąć ten sigil, który jest pod wodą, w jaskini tutaj za wodospadem, nie? To jest przerąbane. Tam jest jaskinia za wodospadem, normalnie wchodzicie za wodospad, nie? I nurkujecie w takiej mętnej wodzie, w której nic nie widać. Dobra, drodzy Państwo, mamy 8 sigilów i co teraz można z tym zrobić? Ano, musimy się udać w kolejne miejsce, które będzie takim miejscem, w którym złożymy w ofierze te kamienie. I co tam się wydarzy? Tam zrespi się zombiak, tam zrespi się zombiak, taki ten wkurzający zombiak. Dlaczego mówię, że wkurzający? Ano dlatego, że ten, którego musimy walić, że tak powiem, w plecy. Ja nigdy nie mogę przypomnieć sobie, jak on się nazywa, ale to chodzi ten, co jest z przodu bardzo, w kasku w ogóle on chodzi, to jest taki mały, taki krępej budowy. No i jego trzeba walić stricte w plecy, bo inaczej to ciężko jest go ubić. Także ja jadę w to miejsce i widzimy się na miejscu.
Dobra, jestem już bardzo blisko miejsca docelowego, do którego musimy się udać. Także tak, tu sobie zaparkujemy. Tu sobie zaparkujemy i teraz nie jestem... Dobra, tak, zestaw naprawczy samochodu. Za ten, naprawmy go. To przede wszystkim niech oni go zostawią. No i dobra. I drodzy Państwo, Boże, czemu mi się to włączyło? Jesteśmy tutaj, w tym miejscu. Pamiętajcie, tutaj za wodospadem w jaskini pływacie na ślepo. Jest jaskinia za wodospadem, wchodzicie tam, tam jest wybuchający gówniarz. Jest takie małe jakby mętny ciek wodny, bo to tak wiecie, i nurkujecie tam, nic nie widzicie, i sobie klikacie co chwilę Q, nie? I tam znajdujecie jeden z sigilów, później idziecie na powierzchnię w tym miejscu, później znowu dalej idziecie w tym miejscu, później tutaj zbieracie. Kolejny sigil, którego nie pokazałem na odcinku, to jest w jaskini wygnańców i jeszcze jeden sigil jest na początku w pierwszej lokacji. Może i wam pokażę, może i wam pokażę mniej więcej, gdzie to jest. Dobra, ale jak już macie wszystkie sigile, co z tym robicie? Idziecie tutaj, w to miejsce, wpinacie się na górę, wpinacie się na górę i tutaj będzie troszkę takiego, no takiej wspinaczki, dosyć długiej, nie? Tu będzie troszkę wspinaczki. Teraz tak. Tylko teraz czekajcie, ja muszę najbardziej optymalne miejsce zdobyć. Tędy tu, tędy tu, tędy tu i teoretycznie mogę sobie zrobić tak, że ja sobie wejdę uno. O! To mi jest akurat potrzebne. Dobra. Cyku pyku. Tu jest charakterystyczna rzecz, to jest ten domek, nie? I teraz idziemy tam. Dobrze, dobrze idę? Bardzo źle idę. Hop. Teraz sobie zrobimy tak. I teraz tak, panie kolego, tu mogę sobie przy ten. Czy ja tak dam radę? Dobra, prościej będzie po prostu tutaj się wspiąć. Hop. Wspinam się tędy.
No nie możemy nic innego zrobić poza tym, że musimy być coraz wyżej. Musimy być coraz wyżej. I teraz tak, tędy tu nic nie zrobię. Trzeba rozkminić, którędy tu można wejść. Tam nie. To jest to miejsce, które mnie interesuje. Dobra. Czyli teraz tak, ja bym musiał iść tu. Że ja się nie ogarnąłem. Dobra, tu. Łopa, pa, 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 pa. Tu sobie schodzimy. Czekaj, ta. Tędy. Tam wejdziemy, nie wejdziemy. Czyli muszę tędy wejść, od tej strony. Razy, dwa razy. Dobra. Czekaj, to jest to miejsce, które mnie interesuje? Dobra, to nie do końca tak miało być. To nie do końca tak miało być. Jednak tam trzeba tyrolkę. Znaczy kotwiczkę, Boże. No to może być problematyczne. To może być problematyczne. Dobra, ziomek, bo ja nie chcę tutaj z tobą... O! Dobra. I teraz tak, tu sobie przeszukajmy, tu sobie przeszukajmy. Tu możemy przeczytać. Dziki miód, nagietek lekarski, szałwia. No i dobra, tu mamy jakąś recepturę. O, lawenda, lawenda. Rumianki, nie rumianki. Mak, mak. No i dobrze, i tu możemy sobie zbierać takie pierdoły, ale teraz zobaczcie, o co mi chodzi. Jak wspinacie się tu na górę, tu oczywiście nic nie ma, ale możecie zobaczyć tam coś ciekawego, czy nie? Czy to nie jest to? Uno momento. Uno momento. Zrobimy tak, zrobimy zamiast tego, zrobimy to. O. I teraz. W, nie W, Q, G. Tak. Tam jest ten miecz. Tam jest ten miecz, musimy się na tą formację skalną dostać. I jak to najlepiej zrobić? Zejść na dół. Tak, żeby się nie zabić.
Pójść w tamtym kierunku. Myśleliście, że już to będzie, nie? Nie, nie, nie. To nie jest takie hop-siup. To nie jest takie hop-siup. Dobra. Tu mamy... O. Korzeń, po którym się mogę wspiąć. Teraz idziemy tak. Raz, dwa, trzy. Teraz idziemy tutaj. I jeszcze później będę musiał wasze, no co najmniej 3 minuty życia zabrać. Ja mam nadzieję, że tam mnie nie zastrzelą, bo już słyszę, że ktoś po lewej stronie krzyczy. Hop. No i dobra. Mamy miejsce docelowe. Mamy miejsce docelowe i teraz, żeby nie było, wezmę sobie szabelkę i połóż. Kładziemy wszystkie zebrane sigile, czyli te kamienie. To jest pierwsza sprawa. Fantastycznie. Dobra, zabiliśmy go. Mówię, walcie w plecy. Walcie w plecy i to będzie najlepsze, co może być dla was. No i teraz tak, pociągnij, nie? Ten pasek powoli się zapełnia. Serio, to nie jest scam. Po prostu, ten pasek powoli się zapełnia, zobaczcie. Trzymacie cały czas F. I możecie, nie wiem, oglądać film, zostawić komentarz, napisać komentarz. Co za różnica zostawić komentarz albo napisać komentarz? To po prostu była sugestia, żeby zostawić komentarz, bo dzięki temu, kurczę, ten film dalej zajdzie, nie? Nie traktujcie tego jako poradnik. Ten odcinek nie traktujcie jako poradnik. Po prostu jest to pokaz tego, jak mi idzie szukanie takich pierdółek. I oczywiście tak, żeby było jasne, nie szukałem tych sigilów na własne, tak jakby na własną rękę. Okej, część z nich, czyli to, co już miałem w ekwipunku, to znalazłem przez przypadek. Natomiast nie wiedziałem, do czego one służą dopiero w dniu dzisiejszym. Ja to nagrywam również tak jak poprzedni odcinek, czyli 18 października. To Zwyczajnie, aby gdzieś tam wymaksować sobie tą postać, to sobie stwierdziłem, że poszukam Excalibura, nie? Ten miecz wcale nie jest jakiś taki wybitny, jeśli chodzi o obrażenia, natomiast będzie się fajnie komponował po prostu, że jest w tym ekwipunku, prawda? Z tego co kojarzę, to dostaniemy chyba też schemat i będziemy mogli <laughs> go robić. Także myślę, że każdy będzie zadowolony, nie? To bardziej dla takich fanów właśnie Dying Lighta i tego uniwersum, nie? Czapka z głów dla osób, które po prostu, nie wiem, być może na własną rękę znalazły te wszystkie kamienie. Ja te czasy mam już za sobą, takiej wnikliwej eksploracji. Czasy The Forest to były właśnie podobne zajawki, że człowiek potrafił po 10 godzin dziennie spędzić w grze tylko i wyłącznie po to, żeby ją zwiedzić wzdłuż i wszerz, żeby zrobić poradnik, na przykład jak znaleźć katanę albo coś, nie? Także w ten sposób. Także w ten sposób mamy to. Excalibur, rzadki schemat, możemy go sobie ulepszyć na maksa. Natomiast tak wygląda nie do naprawy ten Excalibur 2.0. To jest coś pięknego. To jest najbardziej... No naprawdę, ten miecz wygląda bardzo spoko. Teraz pokażę wam, jak on działa jeszcze. No nie wiem, czy ja wam pokażę. Dobra, no będę musiał po prostu tutaj zeskoczyć, ale... <clears throat> Chyba będę musiał to bezpiecznie zrobić. A tu co ja mam? Pióra. Dobra, tu mam pióra, biżuteria, zegarek i pióra, okej. Na drzewach są te. No i fajnie. Dobra, schodzimy. Tu już nic więcej nam nie będzie potrzebne. Czyli idziemy tu. Idziemy tutaj. I teraz możemy teoretycznie zeskoczyć sobie tu. Albo tu. No nigdzie nie widzę liści, także trzeba ostrożnie schodzić, nie? Jezus Maria, no zabiję się jak nic. Dobra, no nie zabiję się. No, więc jak się bawi tym mieczem? No sieka trochę ten miecz.
No ma duży zasięg. Ma duży zasięg, jak dobrze trafisz, to możesz głowę upitolić. Ale prawda jest taka, że szału nie robi, nie? Szału nie robi, natomiast wiem, że jedyne co nam zostało, to jeszcze ten bubr. Czyli aby zebrać bobra, aby uaktywnić bobra i zdobyć jego beaver stick, czyli kij bobra, to musimy 8 jakichś tam innych patyków znaleźć, które są rozsiane po całej mapie. Zobaczymy. Napiszę do speakera, bo mamy jeszcze dzisiaj wątek główny nagrywać, o której będziemy mogli, to jest mój partner koopowy, o której będziemy mogli nagrywać, więc może się jeszcze uda tego beaverka zrobić. W tym odcinku to by było na tyle. Krótszy, ale myślę, że ciekawszy. Zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz i zapraszam na następne odcinki. Pozdro, shevaral. Hej, hej.